Jest zgłoszone cztery i pół tysiąca osób, z czego trzysta siedemdziesiąt siedem trzy osoby segregują, a siedemset jeden nie segreguje.
Jeszcze raz nie tak segreguje?
Segreguje trzy tysiące siedemset siedemdziesiąt trzy, a nie segregują siedemset jeden osób.
Tak? Czyli
Dlaczego segregacja się opłaca? Opłaca się dlatego, że jest e, mieszkańcom e, gminy, dlatego, że jest niższa stawka przy segregowanych śmieciach. W momencie, ja e, za każdy miesiąc dostaję sprawozdanie od firmy, która odbiera odpady. E, Sprawozdanie to e, jest, e, dostajemy też kwity wa- wagowe z wysypiska, z Konina, a segregowane śmieci e, trafiają na zastępczą instalację do Kleczewa. Wszystko jest udokumentowane, ile kilogramów, ile ton trafiło na wysypisko, odebranych z terenu naszej gminy. Jedyne co nie ma, nie ma wagi w momencie, kiedy śmieciarka podjeżdża pod dom i są odbierane w tym momencie śmieci. W tym momencie nie możemy zweryfikować, czy y, tyle, co zostało odebranych od mieszkańców, trafiło na wysypisko.
Czyli mogą dostać
Mogą.
Kwity wagowe są co miesiąc od firmy.
Obydwie na przykład jest pół procent.